Moi drodzy, ciemności nocy przepełnia niezwykłe światło. Oddala lęk i niepewność, niesie pokój i radość. W grocie służącej za stajnię dla zwierząt przychodzi na świat Dzieciątko Jezus, prawdziwy Bóg i prawdziwy człowiek. On jest tą światłością, która świeci w ciemnościach. W nim jest prawdziwe życie. Pojawiają się pierwsi goście, aniołowie, pasterze, mędrcy ze wschodu. Ich wyostrzone emocjami głosy przenikają się z aksamitnym kwileniem dzieciątka. Nie rozumieją zbyt wiele z tego, co się stało. Za to ich serca biją mocniej, kolana same skłaniają się ku ziemi, ręce spontanicznie składają się do modlitwy, by za chwilę ofiarować Jezusowi przyniesione dary. Wielu z nas może w te święta powiedzieć o sobie to samo. Potrzeba nowych doświadczeń, potrzeba czasu do lepszego zrozumienia misterium wcielenia. Najważniejsze jest jednak, aby przyjąć Jezusa, aby nie chować się przed Bogiem jak Adam i Ewa, aby nie walczyć z Bogiem jak Herod i wyzbyć się obojętności mieszkańców Betlejem, którzy zamknęli drzwi swoich domów przed Maryją i Józefem. To są moje życzenia dla każdego z Was. Życzenia na te święta Bożego Narodzenia, tak bardzo bliskie, rodzinne, a zarazem doniosłe, mające niezwykle głęboki przekaz. Przyjmijmy Dzieciątko Jezus, uznając w Nim naszego Zbawiciela. Niech świętowanie Jego narodzin umocni naszą wiarę, rozpali w nas miłość i stanie się początkiem nowego, piękniejszego świata. Błogosławionych świąt i szczęśliwego nowego roku.